Cześć, to znowu ja. Muszę wrzucić trzy filmiki. Ej, nagrywa się? Ups. Nagrywa się, nagrywa się. I P serwera wam nie podam, bo to nie jest serwer publiczny, tylko taki taki fajny. Mm. I nie będę pokazywał kord, no kordy będę wam pokazywał, bo z serwera i tak wam nie podam. <coughs> Chyba że kolega się skusi. Dobra, czekajcie. Dobra, to znowu ja z kolegą, tylko że on na razie odkurza i dobra, to jest tak, taka opcja. Czekamy, aż on zadzwoni, bo on odkurza. Lagi! Co jest? Patrzcie, tu są świnki. Dwa. Dawać dirta. Tu są świnki, krówki. Serwera I P wam nie podam. Mówiłem. Um, mam Optifine'a wgranego, tu jest kolega. E, trzcinę posadziłem. Teraz będziemy szukać diaksów, bo żelazo i tak nie mamy. Do, oto domek, tam mieszka mój kolejny kolega, tu mieszka mój kolejny kolega. Tam dalej mieszka w górze też mój kolega i... A ja tu z kolegą mieszkam o tak o. Ja wybudowałem dom, ja jestem murzyn, ja musiałem budować. No to pa, wą! No cześć, jestem znowu ja i hej. Dużo cięć robię, bo muszę, bo tak co chwila ktoś mnie woła, jak nie to yy, <laughs> sam muszę coś trochę zrobić. Ale dobra, yy, cięcia cięciem, ale... Cięcie cięciem, ale... My potrzebujemy... What the fuck? No zbroję. Ej, zamknij się. Zauważyłem, że przy nagrywaniu mam większe lagi niż normalnie. Wcześniej tak nie było, a nie wiem, czy usunąć serię tamtą z singla Karmelkowe gówno, Karmelkościowa to gówno, ale, no, no, ale nie wiem. Wiem, że tutaj mamy dziewięć chlebków. Dobra, biorę pięć, bo ja wiem. <clears throat> Bo ja te chlebki zrobiłem ja, tylko ja i mój. Dobra, czekajcie, muszę... Dobra, jesteśmy znowu. Kolejny raz. Musiałem sobie usunąć lagi i nagrywałem na sześć, na dwu, na pięciu F P S-ach. A lagi były dlatego. E, a teraz jest na sześćdziesięciu i tak laguje. Ale nie tak bardzo jak wcześniej, ale dobra. Ja mam zbroję, Iron Cheplatę. Biorę sobie pięć chlebków. Iron Sword. <clears throat> Moje kilofy. Kilofy, kobla, drewno, patyki i idziemy do kopalni, bo czas znaleźć diaksy. <clears throat> Kolega się cieszy, bo on lubi diaksowe zbroje. Co? Dobra. Ale ja, ja mam zapasy drewna. Dobra, to idziemy. Ja cię zaprowadzić do miejsca kopalnia, która tu być, a ja serwera nie podać. No, tu są same adminy teraz na serwie oprócz nas. Tak. Widzicie? Te. Te y, y, adminy to noby. Tak sami nawet o sobie piszą. Niedobre chuje. Sorki, przepraszam, to nie moja wina. Ale ja mam taką naturę, że ja muszę. Gdzie jest kolega? O, patrz, tutaj się wchodzi i tu się schodzi. To widzimy się. Dobra, jesteśmy. Zapomniałem, że koledze nie wziąłem. Kilofa, oddaj drewno. Kilo, ci, kamiennego kilofa ci zrobię. Bo nie mam nic innego. Żelazo by się przy... Na razie będziemy mieli żelazne zbroje, a diaksowe dopiero będą miecze. Ten dodatkowo kilofa nie ma. Stone pik... Pickaxe. Łap. Sorki. <laughs> Heat adminy. To są noby. Nopki z czo od czopki. A ja jestem chory. Nagrywanie też będzie y, chore, bo będzie słychać kaszel. <clears throat> A ja mam na razie takie lagi, że muszę rozwalić craftinga. Pociąć. No dobra, jesteśmy. Kolega znalazł takie coś, a ja dopiero rozwaliłem craftinga. Wow, kur... Czekaj, nie kop. Na widowni to wykopiemy. Redstone, węgiel, lapis. Brakuje tylko diaksów. Diaksów. I byłoby zarąbiście. Dawać diaksy! Jestem głodny. Jestem głodny. Muszę zjeść diaksy. Albo chleb. Na singlu. Aha. Mój rekord. Ej, co ty? O kurwa, ja nie mam tego. Nie mam żelaznego kilofa. To kurwa chrzanisz.
<gasps> Diaksa widziałem! Diaks! Czekaj, pójdę na homa. No dwa. Daj jedno! Jupy! Fuck. Widzieliście moją tempotę? Czekaj, ja nie mam set homa w domu. Tylko w tym. No co ty, mogłeś tam zostać? Te... Fuck. <coughs> Tepnąłbym się później do ciebie. O, to super, super, super. Bierz tego cilofa i schodzimy na dół. Tak, jakby co robię, nagrywanie włączam. Dzień dobry, cześć, witam was ja. Patrzcie, kolega wykopuje diaksy. Oto będzie lada la, moment. To jest nagrywanie tylko na tym. Diaks! Dawaj, bo zabiję. Żartuję. Diaksy, on rzuca diaksmi. O, ma. Ile diaksów było? Jupa, jupa. Ja kochać diaks. <coughs> A czy ty mia- masz pochodnia? I znowu se nie ustawiłem set homa w domu. Kurde, jaka ta ja tam pota. Bierzemy w domu, jest taka u nas w domu bida, że my nawet prawie węgla nie mamy. <coughs> Czekajcie, ja będę robić cięcie i dopiero jak fajne rzeczy znajdziemy, to wam... I tam... I tam była taka dupa, taka lipa. Tam była, bo nic, to było gówno. Nic nie było. Czekajcie. Patrzcie się, szmaragd! Szmaragd! Jupi, J J Joker wbił na save, na serwer. Cześć, witam was, ja jestem J J Joker, a to jest mój kolejny odcinek. Zagrajmy w Minecraft na modach, a to jest... gówno! Tylko jeden. O jebło tło. A creepery nie wybuchają. Dobra, to widzimy się, jak coś fajnego znajdziemy. Patrzcie się, parę kroków przeszliśmy i węgiel znaleźliśmy. Wiecie, jaki to jest yy, wydymiaszczy odcinek? Ten odcinek będzie cały na stopach. Co chwila jest pauza, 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 hej, hej, pauza. Dobra. Ym, już nie, już się postaramy nie pauzować, ale będzie trzeba. Teraz się... Było jakiś czop, mój kolega zwany z klasy. On nie wie nawet, jaki ma nick mam. A ja wiem, bo ja u niego byłem. O! A! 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 Zielona dupa mnie zaatakowała.
Kolega, nie! Kolegę porwali kosmici, czekajcie. Jesteśmy i znowu będzie pauza. Patrzcie, parę kroków, żelazo i to jedno. Dobra, ta kopalnia mi się podoba, bo już mamy osiem żelaza, dwa diaksy, dwanaście redstone'a, jeden węgiel, cztery chlebki, osiem pieczonych steków, dwadzieścia dwa kobla, siedem patyków. Wow, mam siedem patyków, ale ze mnie wybryk natury. siedem penisów.